Heja! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej nowej serii.
Poczekaj.
I Kacper kazał mi odpalić drugie nagranie, bo powiedział, że musimy przejść, znaczy, że muszę ja sama przejść serce matki przynajmniej raz dzisiaj. I coś tam sobie klika, a teraz...
Bo miałem ci pokazać.
A, miałeś mi pokazać, no.
Extra hard weź mini.
A co to jest?
No to jest to, że masz taki...
Ale to jest potrzebne mi.
No ale teraz masz mniej.
<gasps> Patrz!
Proszę.
Sz! Rozpychnąłeś to dupą.
Tak, bo jestem taki gruby.
<laughs> Nie.
Aha. O nie.
Nie! Dobra, więc tym razem przejdę każde piętro bez żadnego damage'a, bo jak zauważyliście już pewnie, jestem bardzo świetna w tą grę.
I nie odblokowałem żadnej postaci.
I nie odblokowałam zupełnie nic, nie tylko postaci. A nie, mam monstrostów. Muszę przyznać sobie rację.
<laughs>
Znaczy, zwrócić sobie honor czy coś tam. No patrzcie, przeszłam. Pokój. A!
O nie.
A!
Najgorzej. No,
A!
to zajmie pół godziny. O mój Boże.
A! Dlaczego to się otworzyło, zanim tam podeszłam w ogóle?
Bo masz taki item, który przyciągnął tą skrzynię.
Nie. Ale ja tam nie podeszłam.
O Boże.
Patrz, one się uśmiechają.
Nie.
Przytulimy się?
No mają wytrzeć tylko.
A!
No nie krzycz! What's your problem, mate?
A co ty jesteś? British?
I...
Come on. Po co mi to?
Nie wiem.
Idziemy w przód.
Możesz tą mapę powiększyć na stałe.
Co?
Możesz tą mapę na stałe powiększyć.
Ja wiem, ale ja nie chcę.
Aha.
Bo wtedy będzie mi zasłaniać pół ekranu. A!
No nie krzycz. Ej, w sumie tak się zastanawiam. Ja nie obejrzałem całej swojej serii z Afterbirth Plusa.
A!
Gdzie ty byłaś w Afterbirth Plusie?
Tam weź zamknij.
No tak, ale w sensie skończyłaś, nie wiem, miałaś Polaroid czy coś?
Wszystko miałam.
Jak to wszystko?
<laughs>
Skończyłaś chociaż raz Delirium? Masz tu kamień Dixon.
A!
Masz tu kamień Dixon.
Hapu!
Nie masz bomby.
O. <laughs> To czemu mnie zmylasz? A! On wszedł we mnie! To z bok jakiś jest. A! Masz, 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 masz. Wygrałam.
I po co ja tu szłam? Musiałam iść w dół. Czemu mi tego nie powiedziałeś? Patrz, to kamień z kolcami. <laughs> O, to tak.
Tak, <laughs> zabiłem się o niego wielokrotnie. Chyba kiedyś jak miałem jakiegoś tam dobrego rana i sobie gadałem z pewną osobą, to się wpieprzyłem w kamień. Umarłem.
O patrz, oni też tacy uśmiechnięci, ale tak na debilowa to nie tak miło, jakby chcieli cię przytulić. Z nimi nie będziemy się zaprzyjaźniać, nie przyjaźnimy się z debilami.
To czemu się ze mną przyjaźnisz?
A kto powiedział, że się z tobą przyjaźnię? <laughs> Nie, żartuję, nie jesteś debilem po prostu, więc nie zaliczasz się do tej kategorii.
Jakiej?
Debilów, z którymi się nie przyjaźnię. Przyjaźnię. <laughs>
Masz dwie bomby i kamień z X-em.
A czemu to się otworzyło, tak?
No bo masz taki item! A ty idź po kamień z X-em.
Gdzie?
No tam, gdzie były zboki.
A, tu. Hello. A czemu to nie weszło? Ale tu jest coś ciekawego.
Otwórz.
No właśnie tak myślałam. Jakby była czerwona, ja nie wiem.
Nie, ale masz tu farta. Faktycznie tak często na tej arenie wypada obecnie item. Nie byłaś tego nie są Deps jedynki.
A ja przechodzę jej przez 10 lat. Ej, ale dlaczego mi włączyłeś czas? Au!
Nie wyłączyłem ci czasu. Pod tabem sobie możesz czas zobaczyć.
A! A! A!
No nie zyj się.
Ale oni mnie...
Czemu ty dostałeś na pierwszej fali 4 razy?
Nie, z nich będą wypadać te bezboki, co ich nie lubię.
Chyba umrzesz.
Tak, Kacperku, każdy z nas umrze. Musisz się przygotować na to i...
<laughs> Nie.
<laughs>
No zabij to, po prostu.
A!
No kur...
Ja nie lubię tych.
O, to się...
A, czemu ich tyle? Na 5, 4 mi wyskoczyło. Kurna, to ja mam farta. Normalnie jak...
Ale wiesz, że większa szansa jest, że z nich wyskoczy.
A! Ale to od depsów. Wcześniej nie.
Wcześniej nie mogą.
No właśnie mówię. Nie słuchasz mnie.
2,5 serduszka. Powodzenia. Powodzenia, bo dostaniesz monstro 2 albo...
A, pff.
A nie, Wara nawet jeszcze nie masz odblokowanego.
A!
Nie krzycz! Zaraz się wydrę do mikrofonu.
A co? Oni tak plaskają dziwnie.
Ta krew boli, jakby.
Kto?
Krew. To czerwona dużo, to boli. I ma dużo eboli.
Że boli?
No, nie wchodź w to.
Boli. Mnie boli, jak wejdę.
Tak, boli cię tyłek.
To raczej stopy, ale no nic będzie. Idziemy w przód.
No to wchodzisz do obydwu. Tylko że na depsach jedynce masz dużą szansę.
A! Tam jakiś zesrał się!
To jest mini pin.
A!
Jak coś, to na depsach jedynce masz bardzo dużą szansę na grida.
A! I czemu mu tak dupa wystaje najpierw? Czemu on dupą skacze?
Żeby ci pokazać, że on tam jest.
Ale on za szybko skacze, ja w ogóle nie wiem.
Jak się wystawia, to już się przygotowuje, żeby do niego strzelać. Chodź do treasure roomu. <laughs>
Kacper, masz astmę?
Nie, ale mam problemy z płucami. Płucmi? Kup obydwa. A to na następnym piętrze.
On się nie uśmiecha.
On ma krzywy ryj. I go wysać. Więc
Chwila, jak ty chciałeś, żebym przeszła serce matki? Jak nie przeszłam nogi matki, to nie pójdę do serca.
no, dlatego musisz zrobić dzisiaj dwa rany.
Nie, nie mogę.
Musisz.
Nie, bo mieliśmy razem grać, a ciebie nie ma.
No ale to odblokujesz po prostu...
Widzisz, ona się...
<laughs> Odblokujesz po prostu... Odblokujesz Edena, żeby było ciekawiej, żeby mógł ci token zużyć. Musisz mieć Edena, żebyś miała więcej postaci. Chociaż jedną postać musisz odblokować. Bo inaczej nie zagramy.
No to ja dostanę tą... Nie pamiętam, która to jest, ale...
Ale ty wiesz, że my nie zagramy.
Czemu?
No bo musisz mieć więcej niż jedną postać.
A ty będziesz też dużą?
Tak.
A, to muszę odblokować jakąś postać.
No właśnie, o to mi chodzi. Dlatego musisz albo odblokować Edena.
Myślę, że ja odblokuję tą postać za nie dostawanie damage'a. Nie pamiętam, kto to był.
Czemu ty dostałaś taki pokój? Dlaczego? Dlaczego to zrobiłaś? No to tak, to myślę, że tu w tym pokoju się będzie kończył nasz odcinek. Coś nie wiem. Dobra. Poddaję się.
Kacper wyszedł. I takie powinny być 3 gwiazdki i napis Kacper wyszedł z pokoju.
Nie, nadal jestem w pokoju. Tylko się złamałem, bo nie umiem grać w demona w pochwie.
Czemu trzy gwiazdki powiedziałam? To dwie gwiazdki, bo tak się pisze, jak są jakieś takie... Nie wiem.
No zabij. <laughs> Proszę, umrzyj. Ale masz dobre itemy. Całkiem. Chociaż nie, masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 dobrych itemów. Z 10.
No nie, serio teraz? Weź, idź Kacper i odbierz tam gdzieś, wyjdź. I zamknij drzwi, możesz zamknij drzwi. Jak zwykle ktoś do mnie dzwoni, jak nagrywam. Ale że to tata, to Kacper odbierze. Kacper nie jest potrzebny wcale, bo ja sama sobie radzę świetnie, jak <laughs> zauważyliście. Możecie mi napisać w komentarzu, jak widzieliście kiedyś gorszego gracza w tą grę. Na pewno poprawi mi to samo poczucie. Ale kiedyś naprawdę byłam lepsza, pamiętacie? W tamtej serii byłam zdecydowanie lepsza, a teraz jestem takim dupem. A patrzcie, ale pokonałam. Serio. O, patrzcie.
Już coś zrobiłaś?
Tak, mogło być nawet też tak, że coś zrobiłam innego.
Dostałeś Devil Room, wiem. Wow. Nie wiesz tego, proszę cię.
No, bo to jest takie wolne.
Chociaż jesteś szybka, wiesz to, tu będzie gówno.
Przynajmniej jest spowolniony, bo on jakiś taki super szybki.
Ty wiesz, że obecnie Pact miał nerfa i daje ci o wiele mniej damage'a niż...
A kiedyś był taki dobry, ja zawsze go brałam.
Bo on nadal jest dobry, tylko że on teraz jest bardziej tear upem niż damage upem. Możesz to wziąć jak chcesz, bo i tak będziesz miał.
A, nawet nieźle. O, patrzcie, weszłam w to. <laughs> Zapomniałam.
A czemu ty nie użyłaś The Stars?
A! Ja ole, co się stało?
Czemu ty The Stars nie użyłaś, tylko użyłaś klucza?
Czemu to tak pierdnęło?
Bo tak, weź ten trinket, to jest Apple of Sodom. Dobry trinket. Ale czemu? To ci do Treasure Roomu tepa.
A.
O!
Zapomniałam, że już byliśmy. Ej, masz rację.
No to ty.
<laughs>
Wysadź te rzeczy. Te rzeczy mam na myśli ognisko.
To co zostaw? No.
<gasps> Patrz, odblokowałam!
I tak musisz przejść serce matki.
Nie.
Tak.
Weź.
Ale ja chcę grać Edenem, bo Lazarus...
Nie.
No to ja będę grał Isaaciem.
No możesz ktoś jest takim, ja lubię Lazarusa, on jest spoko.
Ja nienawidzę Lazarusa, to jest shit jakiś z Biedronki, podróbka Isaaca.
Czemu? Przypomina mi lapis dla żółwi. Kacper, oni we mnie żygają.
Serio?
Ma taki odgłos. A on to teraz tak bardziej jakby robal żygał. Taki mały w sensie. O, chyba wolę w kamień, gratulacje. A! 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 Jak to się stało? Weszłam w serce i mi dostałam pająki?
Tak.
Co to jest? Czemu? Chodź, skrzynko, cip, cip. Nie przyjdzie. Ale co to robi, tak?
Czemu ty zostawiła?
Ale co tak robi, powiedz mi.
No item.
Ale który?
Jak to, który? Domyśl się.
No nie wiem. Jakbym wiedziała, to mnie pytała chyba, nie? Chociaż ze mną to nigdy nie wiadomo.
No, zgaduj. Infestation czy Apple of Sodom? Bo nie wiesz, co ten trinket robi. Zgaduj.
A, to może Trinket.
A może nie.
To może coś innego. Musimy iść do sklepu.
Czemu? Bułek nie masz? Możesz przetestować swoją tezę wyrzucając trinket i podnosząc serce.
Nie.
No tak!
Nie.
Jak to kurde nie?
Ja chciałam coś kupić. Bo dalej już nie będzie. A! Dalej już to już w ogóle nie pójdę, to inna sprawa.
Dalej i tak byś nie miała łomba. Znaczy...
Co?
I tak byś nie miała sklepu.
Smutno.
Coś ręce. Chyba najgorsza możliwa piguła, jaką da się dostać. Chociaż nie. Jest gorsza. I'm excited. Jest gorszą pigułą.
A co ona robi?
Przyspiesza ci grę.
A!
Nie drzyj.
A!
Nie drzyj.
Weszłam w niego. A!
Kurna. Co ty robisz?
No i widzisz, mówiłam, że... A, sklep by się przydał.
Wybomb sobie drzwi i wyjdź z tego pokoju.
Głupi jest pokój. Ale mogę tam coś być fajnego, jakbym ich pokonała.
Co? Klucz?
I don't know.
Po co ci klucz?
Mogłabym gdzieś wejść.
Zobacz, jaki masz czas. Przytrzymaj tab.
30 minut. No przecież nagrywamy 30 minut, nie?
Jesteś na depsach dwójce. Co poszło nie tak?
No wiesz.
Save poszedł nie tak. Jaki gówniany save wygenerowałaś.
Myślę, że to twoja wina.
Dlaczego?
No bo jesteś słaby guidance dajesz.
A co mam ci powiedzieć? Wygeneruj nowy save, ten jest słaby?
<laughs> To mogłeś tak powiedzieć.
Aha, no to wygeneruj nowy save. Masz na górze secret, super secret.
A!
Albo po prawej. Jak nie będzie to... No, jest. Mówiłem? Mówiłem? Ha, ha, ha.
No i teraz mu dam.
Ale po co ci to? To jest ostatnie... Chociaż przy twoim skillu to możesz zdechnąć.
Co? Dał mi puszkę. Saper.
Kpup.
Głodny jesteś?
Kpup. No trochę. Zaraz kotleta mielonego będę jadł.
No to dostaliśmy saper.
Nie no, teraz będziemy jeść kotlet. Użyj strengtha.
Tak, wiem, właśnie o tym myślałam, ale potem zapomniałam.
No bo stałaś się jeszcze efekt broken potworka.
Myślę, że mogę przegrać.
A jak coś, to nie podchodź do tego oka za blisko.
Jakiego oka?
Do tych drzwi czterech, nie podchodź za daleko.
No bo wtedy noga wypada, znaczy ręka. <laughs> Noga wypada. No! O.
Nigga.
Czemu ona na mnie krzyczy? A poza tym, jakby ona krzyczy Isaac, ale Isaac to jest jej syn, jakieś takie dziecko. Jestem jakimś facetem z brodą.
Bo ty jesteś...
Czarnym.
Dlaczego to tak podkreśliłaś?
<laughs> No bo Isaac na początku był jakiś taki...
Are you racist?
Nie wiem. No w sumie ona jest taka trochę niebieska teraz. No dobra, niech będzie. I nie, I'm not racist. Sam jesteś.
Tak.
Tak?
Ja nie toleruję
No i się skończyło.
The Bomb, Purist, XXL, Speed, Heavy Heart, Friday, On Streak, najlepszy Guardian, April Fool.
A cube of meat. Okej, no to to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. I w następnym będzie już Kacper, bo mamy drugą postać. No, więc to na tyle dzisiaj. Pa! Pożegnaj się.